Siemaneczko ziomeczki, ja jestem oczywiście Frozix, kolejny odcinek na moim kanale. To będzie poradnik, jak zrobić zadanka nadzwyczajne. Jak, żeby wam się udawały je zrobić, bo jest H C jeszcze, więc mogę wam powiedzieć, jak nie wiecie. Dobrze, to tak. Musi, musicie zakończyć najpierw g-, normalny tryb, co jest na początku, od piętnastego do tam dwudziestego piątego levela i później od czterdziestego do pięćdziesiątego musicie zakończyć i macie taki tryb specjalny, wszystko tu jest zakończone. Jak macie takie coś, macie, yy, że co dwadzieścia godzin się już wam robi, to tak, zdejmujecie wszystko, co ma siłę. Je, to, to, cokolwiek, nawet może mieć dziesięć siły. Ilekolwiek, co ma. Zdejmujecie to. W moim przypadku chyba wszystko ma siłę. Hmm. No, no i nie wiem, zależy ile wam zostaje siły, ale tak do... Mm, nie, nie lepiej mieć po, po więcej niż tam siedemset siły, bo tak ciężko będzie. Towarzysz może być siłą, jakikolwiek towarzysz. Trzeba mieć, ważne, że trzeba mieć rzutki, bo przeciwnik nie ma, a jak my nie założymy, to będziemy mało bić, ale chyba też wygramy. Dobrze, trochę są lagi, bo nie wiem, drużyna też pisze, że jakieś lagi. Dobra, no to tak. Zdejmujemy i patrzcie. Mi zostanie dwadzieścia cztery tysiące, a jemu już zero. Yy, więc wiecie. Yy. No i robicie tak dalej ciągle. O, patrzcie, on bije po sto dziesięć, poczekajcie. On bije po sto sześćdziesiąt powiedzmy, ja biję po siedemset i dlatego, to jest plus. Bo macie rzutki, a jakbyście nie mieli rzutek, to już tak nie bijecie i patrzcie, jak wam wszystko się pokonuje łatwo. Bo mm, jak się ma jak najmniej siły trzeba mieć, żeby pokonać yy, ich, bo jak się ma y, siły na przykład z, y, z tysiąc, to już zostanie ci, możesz nawet przegrać czasami, ale nawet w większości przegrywasz. No ale i dlatego opłaca się jak najmniej siły. Towarzysz tam może dawać ci, nie wiem, ilekolwiek, ale tak to... Mm, a tak towarzysz daje ci dwieście siły, to i tak może być, bo będziesz miał na przykład sześćset, to też może być, bo to nie jest dużo. Więc wiecie, o, i patrzcie, wszystko pokonane, macie fajne rzeczy, dostajecie za takie zadanko, zobaczcie. Ja teraz się ubieram, wszystko, ups, halo, bo są takie lagi, że ja nie wiem. Nie chce mi jas odpowiadać, gra. Zobaczcie, jak to się zakłada. Może wam inaczej to pokażę, bo nie chcę mi się ciągle zakładać, wywa-, zakładać, a rozbierać. Więc yy, ciągle tak samo robimy, ciągle, sprawdzę, czy się nagrywa. Nagrywa się. Ciągle robimy to w ten sposób, bo jest dobry nawet.
No i patrzcie, na przykład jak macie jakieś słabe itemy, to macie tutaj na przykład na plus. Więc wiecie, to jest plusik, bo na przykład macie coś słabego, chcecie wymienić, to robicie takie zadanko, rozbieracie się i macie zadanko zrobione, ale ja sobie zrobię tak. Ciągle mało siły, ciągle. Tutaj dam do zadanek. O, dobra, to nie muszę się rozbierać. I patrzcie, mogę wam jeszcze jedno pokazać. I lecimy, patrzcie, rozebrani jesteśmy, sto osiemnaście siły po osiemset, on zadaje sto dwadzieścia jeden. No i patrzcie, no, dwadzieścia cztery tysiące zostaje nam, a my mamy zarąbiste itemki na przykład. Na przykład może wam itemka dropnąć trzydzieści na plus, nawet, nawet więcej, jak macie takie średnie itemki. A ja mam lagi, więc poczekajcie. N- nie wiem, co się dzieje z tą grą, bo dzisiaj nie wiem, czy... Napiszcie w komentarzu, czy dzisiaj miał, jakiś jest za top pięć w drużynach, coś się dostaje, bo ja nie wiem, bo coś, coś tu pisało na początku, tylko nie wiem. Dobra. Dobra, lecimy dalej, patrzcie, patrzcie, jak to na łatwości wychodzi, patrzcie. I może to macie na plus, ja oczywiście na minus, ale no może mia-, macie to na plus na przykład i taką fajną rzecz macie, a tylko wystarczy się rozebrać i mieć mało siły. No i widzicie, w każdą walkę przegracie, wy, znaczy wygracie, bo nie ma takiej walki, żebyście nie wygrali z tylą, żebyście nie, żebyście przegrali ją z tyle siły. Niemożliwe to jest, żeby przegrać tą y, jakąkolwiek walkę, jak macie poniżej pięćset siły. To niemożliwe, żeby przegrać. No już sześćset to... O, co, jakaś tam szansa jest, ale też ci dużo zostaje bardzo. Ale patrzcie, no, jakie itemki dostajecie. Mm, więc wiecie, to jest, to jest totalnie fajne. Na przykład, o, ja mam na plus, ale no wiecie, nie będę używał. Bo mam, mam tam złotą. Ale nie wiem, sprawdzę jeszcze. Dobra, no i tak, tak to prezentuje się te, te poradniki, ten poradnik. Mam nadzieję, że wam pomogłem, no bo niektórzy, no pewnie większość wie, ale niektórzy mogli nie wiedzieć, że tak się da. Znaczy, wie, tak się robi, że trzeba się rozbierać, bo niektórzy to atakują e, ubrani sobie, jak mają już na trybie specjalnym, to atakują ubrani. Ja tego nie... <clears throat> Sorry. <clears throat> Ja tego nie rozumiem. No ale no dobra, może nie wiedzieli, więc... No więc spoko. No to mam nadzieję, że wam pomogłem. Oczywiście zostawcie suba i łapeczkę w górę. A ja się z wami żegnał, by z wami oczywiście Frozix. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Siemano.